Cześć, siemanko, wam wszystkim, nazywam się Olo, witajcie na kolejnym materiale. Dawno nie było, nie? Dawno nie było materiału, 3 tygodnie chyba, jakoś tak nie było takiego materiału w formie filmiku, żebyśmy mogli sobie tutaj posiedzieć, pogadać i żebyście mogli tutaj posłuchać, co do was mam do powiedzenia. Także 3 tygodnie nie było materiału, ale live'y są codziennie. Live'y są codziennie. No dzisiaj nie ma akurat, dzisiaj jest sobota, 2 września. Dzisiaj nie mam je na live'iku, bo też nie mam za bardzo czasu na live'ika, ale jutro w niedzielę będę na live'iku, także zamiast niedzieli dzisiaj mam dzień bezlive'ikowy, jutro jestem normalnie na live'ie. Co chciałem powiedzieć? No, dzisiejszy taki materiał będzie w takim formie pogadankowy bardziej, bo chciałbym przejść z moimi materiałami, powiedzmy, na takie materiały bardziej informacyjne ze Escape from Tarkov, także jeżeli będzie coś ciekawego, coś nowego, jakiś update, nie update, informacja ze Escape from Tarkov, coś ciekawego będzie się działo, to mam taką nadzieję, że właśnie będę was informował właśnie w formie takiego materiału. Także tak właśnie chciałem przejść teraz na taki system materiałowy na moim kanale. Oczywiście live'y są, wiadomo, z gierki, wiadomo o co chodzi. Kto jest na tym kanale od dłuższego czasu, to wie dobrze, że od 5 lat live'uję, a materiały to jest taki dodatek bardziej do tego kanału. No i właśnie tym dodatkiem będzie dzisiejszy materiał, gdzie sobie porozmawiamy o Escape from Tarkov, o podwyżce cen Escape from Tarkov, bo cały czas na moich live'ikach są widzowie, którzy nie wiedzą do dzisiejszego dnia, że Escape from Tarkov dostał podwyżkę cenową, także jeżeli ktoś nie jest stały na przykład na live'ikach albo gdzieś wyjechał na jakieś wakacje albo coś, nie ma go przez pewien okres czasu na moich live'ikach, to pewnie nie wie, że Escape from Tarkov dostał podwyżkę cenową i można sobie kupić arenę. Do areny oczywiście też przejdziemy podczas tego materiału, porozmawiamy sobie o areny, moje odczucia i moje obawy, jeżeli chodzi o arenę. Ale do materiału przejdźmy, tak? Także 2 minutki wstępu. No jeżeli chodzi o Escape from Tarkov, jeżeli chodzi o jakby konta, to niestety konta dostały podwyżkę. Jak możecie zobaczyć, konto podstawowe kosztowało 35 euro, aktualnie kosztuje 52 euro. 52 euro plus 23% podatku, plus oczywiście tam opłata za na przykład za PayPala, opłata za kartę kredytową, wiadomo, sposób płacenia. No to tutaj powiedzmy wychodzi około 315-320 zł w ogóle. Czekajcie chwilę, bo tak chyba siedzę, mi się wydaje trochę tak krzywo. O, tak będzie lepiej mi się. Teraz się na prosto? Na prosto, na środku teraz kamerki, dobrze. Także 52 euro plus podatek, plus opłata to wychodzi około 70 euro. To jest 300, 320 plus minus złoty. Dzisiejszy Tarkov kosztuje konto podstawowe, także z 200 około złotych wskoczyli na 320 zł konto podstawowe. Także jeżeli ktoś nie wiedział, to tak to wszystko się zmieniło. Oczywiście drugie konto kosztuje 86 euro, no i trzecie konto kosztuje 115 euro, czyli za trzecie konto powiedzmy Płacimy o 5 euro więcej niż za poprzednie EOD, bo EOD przed podwyżką kosztowało 110 euro, dzisiaj kosztuje trochę więcej, ale konto trzecie, gdzie nie mamy EOD, czy nie mamy DLC, nie mamy gammy, nie mamy stasza największego na przykład, kosztuje o 5 euro więcej niż poprzednie EOD, także 115 euro kosztuje. Oczywiście plus podatek, plus wszystko to wychodzi tam, o Boże, to wychodzi jeszcze więcej niż EOD, czyli tam pewnie z jakieś 600 coś, 700 zł praktycznie, nie? A teraz EOD kosztuje 155 euro. Plus podatek, plus te inne tam opłaty, czyli wychodzi około 200 euro za EOD, co na przeliczeniu na polskie dzisiaj około 900 zł, jeżeli chodzi na polskie. Także jeżeli ktoś nie kupił sobie EOD, to dzisiaj, żeby kupić EOD, kosztuje to 900 zł. W mojej opinii trochę poszaleli. W mojej opinii trochę poszaleli. Ja Tarkowa interesuję się od 2017 roku. Ogólnie te konta są za drogie na aktualną jakość Tarkowa. Kto gra, to wie, to dzisiejszy Tarkov niestety ciężko się gra. Rzekłbym powiedział, że wręcz nie nadaje się do takiego fajnego, normalnego grania, ponieważ dużo problemów powstało na początku tego wipe'a. Mamy trzeci tydzień po wipe'owy i dalej niestety te problemy nie są naprawione, ale jest informacja od deweloperów, która wyciekła 2 dni temu. Oficjalna informacja, którą też na tym kanale, gdzie się pchasz, też na tym kanale oczywiście zobaczycie. Także ogólnie wydaje mi się, że troszeczkę polecieli z tą ceną, jeżeli chodzi o Escape from Tarkov. Dużo osób nie wie, czemu jest taka podwyżka. Znaczy, no mogą się tłumaczyć powiedzmy inflacją, tym wszystkim, nie? Że wszystko jest droższe, to giereczka może być też droższa. Powiedzmy, że dzisiejsze produkty, które wychodzą, takie jak na przykład Starfield, który wyszedł 2 dni temu, nie? Znaczy jest ten, no dzisiaj wychodzi, albo wczoraj już wyszedł, jakoś tak. No to on kosztuje też 300 ponad złoty, tylko że to jest pełnoprawny produkt i który nie ma, że tak powiem, za bardzo problemów. Można w niego grać setki godzin i nie mamy problemu, tak? Tu mamy gierkę, która kosztuje w becie 300 ponad złoty i niestety ma dużo, dużo problemów, które niestety nie za bardzo dają chęci pogrania w tego Tarkowa i to niestety widać powiedzmy na serwerach, widać to powiedzmy na zainteresowaniu tego Tarkowa, na ilości graczy w Tarkowie, bo to niestety spada. To widać, że to jest niestety tendencja spadkowa. Także dziwne posunięcie, jeżeli chodzi o deweloperów, że zamiast powiedzmy poprawić jakość gry, to oni jeszcze ją zwiększyli. Nie wiem, co to da. Na pewno mniej osób będzie kupować tego Tarkowa. Nie wiem, czy to jest walka z cheaterami, żeby cheaterzy więcej kasy ponieśli na przykład za stratę konta.
No ale te 900 zł za konto EOD to troszeczkę już za dużo, nie? To polecieli ostro, ale dobrze, no to jest ich gra, mają do tego prawo. Nie wiem, jak wy sądzicie, dajcie oczywiście znać w komentarzu. Mam nadzieję, że jakaś dyskusja w komentarzach się rozwinie. Mamy tutaj w ogóle informację, że jeszcze za 120 dni będzie kolejna podwyżka. Ogólnie to tak. Przed paroma dniami jeszcze tutaj był napis, że do ponownego zwiększenia ceny pozostało 123 dni około, bo wtedy była właśnie ta informacja, nie? Teraz ta informacja znikła. Jest po prostu czas. I pod tym czasem kryje się albo właśnie podwyżka ponownie EOD, samego EOD ponownie, albo po prostu jest to wyłączenie całkowicie EOD ze sprzedaży. Wydaje mi się, że oni usunęli tą informację o podwyżce ze względu na to, że społeczność troszeczkę negatywnie, mi się wydaje, odebrała to, że gierka została podwyższona cenowo, mimo braku naprawy tej gierki, mimo braku poprawy jakości gry. Także wydaje mi się, że celowo oni to usunęli, żeby po prostu nie było więcej chaosu i chaosu po prostu w społeczności, tak? Ogólnie ten czas odmierza powiedzmy koniec YPK najprawdopodobniej. To też jest właśnie informacja końcowa YPK, ponieważ za 120 dni to akurat będzie mieć grudzień, powiedzmy tak, końcówka grudnia, a wiemy dobrze, że w grudniu ma być kolejny wipe, więc to powiedzmy, że też jest czas odliczający, ile zostało dni do ponownego YPK. Jeżeli się oczywiście teraz nie mylę w matematyce, ale miałem dwa na koniec jakby co. Także ogólnie to tak to wygląda właśnie, nie? Że tyle odmierza jakby czas do kolejnego powiedzmy YPK, gdzie potencjalnie arena będzie już dostępna. No i teraz przechodźmy do areny. Jeżeli ktoś z Was jest sobie na stronie, tutaj klikamy i przechodzimy sobie do areny, ponieważ arena już też dostała własną stronę. Możemy sobie tutaj poczytać o arenie, co to będzie ciekawego, jakie będzie mieć tryby gry, jakie będzie mieć klasy gry oczywiście. Możemy sobie tu popatrzeć, jak będzie mieć ubrania, co będą ubrane oczywiście te postacie. No i oczywiście mamy tryby gry, tak? Mamy tryby teamfightowe, na przykład, że dwie drużyny po 5 graczy walczą o zwycięstwo w 7 rundach. Także mecze będą trwały 7 rund, tylko 7 rund. I 5 na 5 będzie taki tak zwany teamfight, czyli najbardziej chyba rankingowy tryb ogólnie, jeżeli chodzi o arenę. Mamy tutaj tryby PvE, czyli 5 graczy broni jakiegoś celu przed oczywiście falami botów. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, czyli boty będą przychodzić, pewnie potem bossy będą przychodzić i te inne sprawy, ale jak bossy będą strzelać tak jak w normalnym Tarkowie, czyli na przykład taka killa, która cię zabija z połowy mapy, no to myślę, że dość szybko ludzie będą dość padać na tym tutaj, na tych trybach, także też jestem ciekaw, jak to ogólnie zoptymalizują jakby zachowanie tych botów, nie? Bo jak będzie nam killa, nie wiem, zrespi się killa gdzieś tutaj, będzie wszystkich wycinała na jedną serię, to trochę będzie chyba słabe, nie? Będziemy mieć coś takiego jak Deathmatch, czyli Last Hero, czyli będziemy musieli po prostu przetrwać i ostatnia osoba, która przetrwa, no to ona zdobywa najprawdopodobniej punkt. No duele jeszcze są wyłączone z tego, co widzę, nie możemy sobie klikać, to pewnie jeden na jednego, tryb oczywiście rankingowy. Mamy oczywiście tutaj mapy, na razie będziemy mieć 4 mapy do wyboru, to będzie ogólnie woodsowa mapa, to będzie ogólnie bardziej na to customki albo no, bardziej customy bym powiedział po zabudowaniach. Jakbym tutaj te ruły, to wszystko takie bardziej customkowe. Tutaj mamy iPort oczywiście, iPit. No właśnie. Czyli taki jakiś samolocik będziemy mieć bardziej w jakimś takim hangarze powiedzmy się bić. No i tutaj mamy jakąś też mapkę taką bardziej w hangarze, nie wiem o co tutaj. Taki bardziej, nie wiem, no, centrum handlowego, czyli bardziej interek bym powiedział, tak? Centrum handlowe, czyli bardziej interek. Tutaj mamy bardziej właśnie taki samolotowy hangar bym powiedział. No, trzy mapy są jeszcze niestety niedostępne. No i przechodzimy do jakby kwoty za arenę. Czyli arena kosztuje 37 euro, plus oczywiście podatek, plus oczywiście różne metody płatności zawierają różne opłaty, jak tutaj właśnie jest wypisane, czyli arena kosztuje około 50 euro na polskie, znaczy 50 euro, czyli na polskie jest to 200 ponad złoty, czyli jeżeli ktoś ma podstawkę powiedzmy za 320 zł przy aktualnych cenach, to arena kosztuje kolejne 220, czyli w sumie, żeby mieć podstawkę i arenę, trzeba zapłacić 500 coś złotych. Także trochę drogo, nie? Trochę drogo. Jeżeli chodzi o tą arenkę. A właśnie, jeszcze jeżeli chodzi o arenę, wiemy tylko tyle. Wiemy tyle, że będziemy mogli przenosić kasę, przenosić itemy z Tarkowa na arenę. Arena na Tarkowa, z Tarkowa na arenę. Także będzie jakiś tam system, że jak gramy sobie w arenę, to automatycznie nam kasa wzrasta na przykład na Tarkowie naszym głównym. Będziemy tak samo expić sobie postać na arenie, to tak samo ta postać będzie expiła na Tarkowie. Będziemy expili w Tarkowie, tak samo ta postać będzie na arenie. Także tak to będzie wyglądało. Ja tu w ogóle mam jeszcze dla Was w ogóle taki fajny materiałek z areny, bo jest wypuszczony pierwszy, powiedzmy, materiał z areny. Jak to będzie generalnie wyglądało, także możemy sobie tutaj wspólnie zobaczyć. Oczywiście ten materiał bardziej traktujcie dla tych, co nie widzieli tego, bardziej taki po prostu pogadankowy, informacyjny, bo dawno nie było żadnego materiału, a chciałem właśnie się pokazać na takim materiale niż na live'ikach tylko. Także jeżeli ktoś oglądał, jeżeli ktoś wie, no to wiadomo, o co chodzi, to może sobie na przykład, nie wiem, przeskipować albo coś. A jeżeli ktoś nie oglądał, to właśnie teraz możemy sobie pooglądać wspólnie, jak ta arena będzie wyglądała i co to ciekawego będzie w tej arenie. No jak widać, mają bardzo fajny też ten głos, który nam w tle tam powiedzmy mówi, że coś tam się dzieje, że ktoś kogoś zabił. No arena jak to arena, no będą po prostu małe mapki, tak? To będą po prostu małe mapki, które są jakby częścią map w Tarkowie po prostu, tak? I co? No i będziemy się strzelać, tak? Będziemy się strzelać, oczywiście jak widzicie tutaj w tym rogu będą oczywiście wypisane, kto kogo zabił, z jakiej amunicji ogólnie, będzie mieć tutaj pokazane. Oczywiście system leczenia tego wszystkiego oczywiście będzie w arenie taki sam jak w Tarkowie, czyli będziemy musieli się zatrzymywać, będziemy musieli złamanie sobie wyleczyć, tam na przykład jakieś tam obrażenia, krwawienia, złamania, będziemy musieli sobie przyszyć na przykład kończynę, tak jak widzicie tutaj, także wszystko będzie to samo, co w Tarkowie normalnym też właśnie będzie tutaj jakby, nie? Co wydaje mi się, że niekoniecznie ludzie mogą polubić, bo najprawdopodobniej arena głównie będzie bazowała na graczach Battlefieldowych albo na graczach po prostu z no, jak ta gierka druga, Warzona, nie? Na przykład z Call of Duty. Także na tych graczach najprawdopodobniej będzie to bazowało, a oni lubią niestety bardzo szybką giereczkę, nie? Jak to Battlefield, jak to Call of Duty. Także niestety taki system leczenia będzie nich dość fajnie spowalniał, przez co nie każdy będzie lubiał ten system leczenia i ten system właśnie w takich arenkach powiedzmy, nie? W takich oczywiście PvP. Co jest fajne, oczywiście będziemy mogli się przełączać na swoich teammateów, tak jak na przykład teraz widzicie, i będziemy mogli sobie podglądać po prostu swoich teammateów. Nie będzie tutaj systemu, powiedzmy, znaczników, także nie będziecie swoich teammateów widzieć, także może być tak, że będziecie no po prostu zabijać swojego teamplayera, tak? Bo nie widać tutaj, powiedzmy, znaczników postaci, są tylko armbandy, jedna drużyna niebieska będzie miała niebieskie, druga drużyna będzie miała czerwone. No i po prostu po tym będziecie musieli poznać, czy strzelacie do swojego, czy strzelacie do wroga ogólnie, nie? No i jakby mapa, znaczy mapa, runda się kończy, jak wszystkich oczywiście zabijemy z przeciwnego teamu. Także nie ma tutaj powiedzmy systemu, nie wiem, jakiegoś tam z CS-a, podkładania bomby, że jedna osoba podkłada, druga osoba musi rozbroić albo coś takiego. Po prostu no musisz zabić cały team. No i nagle twoja drużyna dostaje jeden punkt. Oczywiście tu są tabelki, mamy tutaj rangi oczywiście, mamy tutaj KD i takie inne sprawy. Także gra się do 7 rund, do 7 rund się gra, znaczy 7 rund ogólnie jest, także 4-3 może być chyba najwyższy wynik. No jak widzicie, mamy te armbandy, które będą właśnie pokazane tutaj.
Ogólnie jeżeli chodzi o arenkę, moje obawy są takie, że no wiadomo, tutaj wszystko ładnie wygląda, ponieważ oni grali na Gamescomie, także to jest materiał z Gamescomu, także bardzo wszystko ładnie wygląda, bo grali najprawdopodobniej na prywatnych serwerach odciętych od online, także jakieś tam lanowe połączenia i to wszystko ładnie wygląda, ale kiedy arena wejdzie na online serwery, a dobrze wiemy, jakie serwery ma Tarkov, to może być dość ciekawie na tej arenie, tak? Oczywiście deweloperzy mówią, że arena będzie dopracowana, arena będzie na innych silnikach, znaczy nie na innym silniku, tylko na innych serwerach, będzie na lepszych serwerach, będzie bardziej dopracowana, ale wiemy, jak to jest. BSG mówi, no i nie do końca zawsze to, powiedzmy, wychodzi, tak? Także no, trzeba, powiedzmy, czekać, aż wyjdzie ta arena. Nie wiadomo, kiedy wychodzi. Ja na dzień dzisiejszy nie mam oczywiście informacji, kiedy wychodzi arena. Jeżeli macie informacje, dajcie oczywiście znać w komentarzu. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o tej arenie w komentarzu. Może coś pogadamy sobie też na komentarzach po prostu między sobą. Także co sądzicie o tej arenie? No ja mam obawy takie, że po prostu ta arena będzie niestety też niewypałem. Ogólnie ja nie rozumiem, powiedzmy, po co oni robią tą arenę, mając Tarkowa, który powinien być dokończony, powiedzmy, naprawiony, dokończony, a dopiero potem powinni robić tą arenę jako oddzielną gierkę, jako DLC na przykład. Ok, spoko, później, ale najpierw naprawcie normalnego Tarkowa. No, będzie taki problem, że po prostu robią teraz arenę, robią Tarkowa i po prostu to będzie się ze sobą gryzło troszeczkę, nie? Bo część ludzi musi robić arenę, część ludzi musi robić teraz tego naszego normalnego Tarkowa, więc moje obawy są też takie, że to nie będzie zbyt dobrze chodziło wszystko. No i oczywiście cheaterzy, no niestety Tarkov ma duży problem z cheaterami. BSG sobie nie radzi, powiedzmy, z tymi cheaterami, więc może być niestety duży problem z nimi. No i to może być takim po prostu niewypałem po prostu, tak? No arena wydaje mi się, że jest, powiedzmy, robiona pod e-sport najprawdopodobniej. Nie wiem, czy ten e-sport im wyjdzie, no bo co innego robić jak nie e-sport z areny, tak? No, robiąc arenę, to stricte idziemy na e-sporta praktycznie, no tak mi się wydaje, no bo żeby zrobić tylko arenę, żeby sobie ludzie grali, to raczej wątpię, żeby ludzie chcieli w to grać, ponieważ no, coś trzeba zachęcić ludzi do grania w tą arenę, tak? Jakieś nagrody, coś jakieś, żeby coś ludzie mogli wygrywać, tak? Żeby ludzie sobie tylko grali arenę dla rangi w Tarkowie, no to kto będzie to chciał grać? Wiadomo, że możesz się pochwalić, powiedzmy, rangą w CS-ie, powiedzmy, ale CS to jest jednak globalny e-sport, tak? Miliony kasy w tym idzie, możecie coś sobie zyskać, możecie jakieś turnieje, możecie jakieś nagrody. W Tarkowie Nie wiem, gdzie ten esport pójdzie w tym Tarkowie, nie wiem, w którym kierunku pójdzie w tym Tarkowie oczywiście esport. Może być to na plus, może też wyjść ta arena, tak? Nie mówimy, że nie. Może na przykład, nie wiem, dzięki tej arenie też ogólnie globalne zainteresowanie Tarkowem nagle wzrośnie, ale pod warunkiem, że to będzie dobrze jednak zrobiona ta arena, nie? Także no, trzeba czekać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało i tyle, no. I nic innego tak naprawdę nie zobaczymy, nie wymyślimy, po prostu trzeba czekać. No patrząc na te gameplaye, powiedzmy, to ładnie wszystko wygląda, tak? Ładnie, szybko gracze padają, nie ma lagów, nie ma desynchro. Optymalizacja chyba jest ok, bo to będą małe mapy, ale tak jak mówię, to jest lanowy serwer, a online serwer, kiedy ludzie wreszcie wejdą do tej areny, no to może być trochę inaczej. Oczywiście ja będę sprawdzał sobie arenę, zagram sobie troszeczkę arenę, chociaż nie będzie to raczej moja bajka ta arena, bo ja nie jestem graczem arenowym, ale pewnie sobie zobaczę, jak to będzie wyglądało, żeby sobie zobaczyć, żebyście wy też mogli sobie oczywiście zobaczyć, jak to będzie wyglądało przed zakupem areny ogólnie. No są obawy, no są obawy, no z jednej strony może trochę wyjść to, z drugiej strony są obawy, że to niestety nie wyjdzie. Dla mnie jako gracza tarkowiańskiego, no mówię wam, że niestety, ale nie jest to na rękę, że robią arenę. Ja bym wolał, żeby zrobili naszego Tarkowa, dopiero potem, żeby robili arenę. No ale cóż, zdecydowali się na robienie areny. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. No i tak to będzie wyglądało, no jeżeli chodzi o arenkę, nie? Jeżeli tak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o arenkę. Nie wiem, co o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzu. Ja jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Czy ten esport im wyjdzie, czy ta arena im wyjdzie. To będzie klapa. No trzeba też patrzeć na opinię, którą ma Tarkov. Nie ma zbyt ciekawej opinii ten Tarkov, więc też na pewno dużo ludzi nie będzie w to grało. Mieszane, bardzo mieszane uczucia. Dobra, jeszcze tak na koniec, bo już 20 minut sobie rozmawiamy o Tarkowie, o tym, co się zmienia. Tak na koniec, widzowie, mamy informację od deweloperów, że no cóż, za niedługo będzie jakiś hotfix. Za niedługo, widzowie, będzie hotfix, który będzie troszeczkę poprawiał błędów. Między innymi będzie na przykład PMC-ki skawy na ulicę Tarkowa, bo mamy duży problem na przykład z dołączeniem na ulicę Tarkowa, jeżeli chodzi o skawy, o PMC, nie? No i ogólnie naprawy błędów, naprawy desynchro, naprawy lagów, naprawy niektórych misji, naprawy rzeczy, które nie na przykład do misji sobie oddajemy, a się na przykład nie dodają.
do tej misji. Przy zakupach niektóre są błędy. No dużo tych błędów powiedzmy powstało, jeżeli chodzi o tego YPK i dopiero teraz powiedzmy dali informację, że pracują nad tym i praktycznie za niedługo będzie jakaś łatka. Oby ta łatka szybko wyszła, bo trochę ciężko się gra w tego Tarkowa i trochę jednak problemów ten Tarkov miał. Także to był taki krótki 22-minutowy, 25-minutowy materiał ze Escape from Tarkov, co się zmieniło, czyli gierka została zwiększona cenowo, jest ta arenka oczywiście, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja mykam, wrzucić ten materiał na YouTube'a. No i co, widzimy się na kolejnym live'iku, który będzie jutro. No i tak mówię, jak się będą pojawiać jakieś ciekawe informacje z Escape from Tarkov, to będę chciał dla was właśnie nagrywać takie materiały, żebyście wiedzieli, żebyśmy sobie troszeczkę tutaj pogadali, porozmawiali właśnie na temat tego Tarkowa. Jak jeżeli do tego momentu, tak powiedzmy, dotrwaliście, to napiszcie tam w czacie na przykład lubię placki. To będę wiedział, że właśnie wy do tego momentu dotarliście. Także trzymajcie się, do juterka, do kolejnego live'ika, do kolejnych materiałów ze Escape from Tarkov i zobaczymy, co z tą areną ciekawego będzie. Trzymajcie się, bajo bajo.